Cześć! Witam Was w kolejnym dniu. Tym razem jedziemy na kolejny, ostatni już testing menu festiwalowego, zanim ten festiwal jeszcze się tak de facto rozpocznie. I bardzo cieszę się z wyboru organizatorów, ponieważ przydzielono nas do restauracji gliwickiej, restauracji Alaturka, która jest restauracją turecką. A z czym nam się kojarzy Turcja? No przede wszystkim z kebabem. Ale z drugiej strony, studiując standardowe menu restauracji, jak i to festiwalowe, nic nie wskazuje na to, że będzie to typowy chamski kebab. Wręcz przeciwnie. Mam nadzieję, że spotkamy się z prawdziwą, autentyczną kuchnią i znajdziemy perełkę na rynku śląskim. No to co? Jedźcie z nami. My niedawno wróciliśmy i muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Alaturka mieści się w centrum Gliwic, zaraz obok rynku. Już z zewnątrz jest, sprawia bardzo miłe wrażenie, chce się tam wejść. Z głośników płynie fajna, folklorystyczna turecka muzyka oraz też mm, podczas całej naszej wizyty jesteśmy obsługiwani oczywiście przez tureckich kelnerów i też kuchnią zarządzają tureccy kucharze. Sercem w ogóle Alaturki jest, jest ogromny grill, na którym przyrządza się jagnięcinę, baraninę, kurczaki. No i co najważniejsze, nie serwują tam kebaba. Możecie tam spotkać naprawdę fantastyczną, autentyczną turecką kuchnię, którą również mieliśmy okazję skosztować, ale o tym za sekundkę. Do restauracji przyszliśmy po to, żeby wypróbować menu festiwalowe, ale oprócz tego szef kuchni zaserwował nam dania typowe, które serwują u nich właśnie w Alaturce, po to, żebyśmy przekonali się, jak smakuje Turcja. Oczywiście nie odmówiliśmy. Także jako przystawkę podano nam pizzę, tak zwaną pizzę turecką, czyli, czyli chlebek przekładany siekanym cieniutko mięsem wraz z, wraz z warzywami. Coś typowego dla Turcji, także myślę, że możecie to spokojnie zamówić i przekonać się, jak smakuje. Oraz dodatkowo na stół wjechała cała ogromna deska grillowanych mięs i baraniny, i jagnięciny, i kurczaków wraz z dodatkowym talerzem tureckich przystawek. To wszystko smakowało super. Myślę, że jeśli kochacie mięso, kochacie grillowane mięso, to będziecie w niebo wzięci.
Mi najbardziej z tych tureckich przystawek smakował hummus, który tutaj jest przyrządzany z ogromną ilością tahiny i był po prostu przepyszny. Także myślę, że jak będziecie sami albo ze znajomymi, to śmiało zamawiajcie, bo warto. Ale powracając do menu festiwalowego, my mieliśmy okazję spróbować ponownie zarówno menu standardowego, czyli mięsnego, jak i menu wegetariańskiego. No i w Alaturce na przystawkę serwuje się w menu mięsnym zupę z kurczaka wraz z siekanym mięsem oraz śmietanką, a w menu wegetariańskim są to kotleciki z czerwonej soczewicy wraz z kaszą bulgur. No i one były pyszne. Jeśli lubicie kotleciki wegetariańskie, coś w tym stylu, to na pewno Wam posmakuje. W ogóle porcja była ogromna i spokojnie można nawet już było się tą przystawką najeść. Więcej uwag mieliśmy do zupy, ponieważ była to, jakby to powiedzieć ładnie, po prostu zupką, którą każdy z nas mógłby sobie przygotować w domu z resztek, które ma w, w lodówce w piętnaście dwadzieścia minut. Brakowało tego, tego czegoś. Oczywiście z uwagami wróciliśmy do kuchni, no i oni też przyznali, że dzisiaj wyjątkowo ten wywar nie wyszedł, ale kiedy zacznie się festiwal, to, to postarałem się coś zmienić, sprawić, żeby ten, ten, ten wywar, sam ta esencja była, była bardziej wyrazistsza i, no i żeby ta zupa faktycznie wyszła poziom wyżej i, i, i przypominała taką festiwalową, przepyszną zupę z kurczakiem. Co do dań głównych, to w obu przypadkach były to bardzo duże porcje. Jeśli chodzi o menu mięsne, to tutaj zaserwowano nam smażone mięso jagnięce, które było podane z grillowanym bakłażanem, sosem pomidorowym i z tureckim jogurtem. A w menu wegetariańskim znalazł się turecki gulasz warzywny podany z kaszą bulgur i z cieciorką. Co do menu mięsnego, to tutaj bardzo nam smakowało. Wszystko zostało jeszcze podane z dodatkiem tureckiego chleba z czarnuszką, który fajnie to wszystko uzupełniał. Ja osobiście nie lubię jagnięciny, a tutaj była naprawdę e, dobra. E, mocno zaskoczył nas jogurt, bo spodziewaliśmy się czegoś bardziej słonego, a on szedł raczej w stronę e, słodką, ale fajnie uzupełniał się z mięsem, no bo mięso było właśnie lekko słonawe, także myślę, że fajna porcja, syta porcja i bardzo fajnie przyrządzone mięso. Co do menu, co do dania wegetariańskiego, no to tutaj wszystko zostało nam podane w gorącym naczyniu. Gulasz składał się z wielu, z wielu sezonowych warzyw, był bardzo sycący, rozgrzewający, taki powiedzmy idealny na, na jesień. Warto jednak nadmienić, że oba dania są dość mocno tłuste, także na pewno się nim nasycicie. Nie wiem, czy starczy Wam miejsca już na deser, ale po tych daniach naprawdę można poczuć się mocno najedzonym, ale oba były przepyszne. No i przyszedł czas na desery. W menu standardowym zaserwowano nam coś, co możemy nazywać anielskimi włosami, czyli ciasto filo cięte na, na bardzo wąskie paski, polane słodkim syropem i zapiekane w piecu. A w menu wegetariańskim Była to dynia przyrządzona na słodko, posypana orzechami włoskimi oraz polana pastą sezamową tahini. Tutaj zdecydowanie było zbyt dużo tej pasty, deser był wręcz zanurzony w tej paście, przy czym i nie wyglądało to zbyt apetycznie, smakowało, ale pasty było za dużo. Też od razu zasugerowaliśmy, żeby, żeby to lekko zmodyfikować i zrobić z tego coś a la polewę. Jak najbardziej wszyscy się z nami zgodzili, także mamy nadzieję, że kiedy przyjdzie już, do, co do, przyjdzie już festiwal, to te danie zostanie zmodyfikowane i troszeczkę obcięte z tych zbędnych kalorii. Co do deseru z dania standardowego, no to tutaj było ok. Spodziewaliśmy się czegoś super słodkiego, bo z tego słyną tureckie desery, ale nie. Było na tyle słodko, że Polacy spokojnie ten deser polubią. Coś innego, takiego również typowego tureckiego. Także myślę, że, że z tego również będziecie zadowoleni. Podsumowując, bardzo cieszę się, że mogliśmy tam pójść, poznać, poznać właścicieli, poznać obsługę, porozmawiać z nimi, no i spróbować fajnie, faktycznie autentycznej, dobrej kuchni tureckiej. Nie mówiąc już nawet o menu festiwalowym, to myślę, warto tam pójść i przekonać się, jak smakuje tak naprawdę Turcja, ponieważ pozycji w karcie jest dużo, a też myślę, obsługa służy pomocą. Naprawdę fajne miejsce na, na mapie Śląska, coś innego, e, które, coś innego oryginalnego, e, które, miejsce, które nie serwuje ponownie typowego kebaba, tylko idzie bardziej w stronę dobrych jakościowo produktów, dobrych mięs, których na Śląsku nie mamy aż tak dużo, jeśli chodzi o, o kuchnię. Także zapraszam do rezerwacji i do wpadania nie tylko w okresie festiwalu, ale również poza.